They're standing right outside your door, can you hear it? And your walls are closing in. We warned you for a long time, but you didn't believe it. But we're never gonna let them win. Are you gonna change this situation?
Mieszkamy w mieście rzekomo wielokulturowym i w związku z tym otwartym na różnorodność. W mieście, w którym 11 listopada ulice zalewane są przez hasła pełne mowy nienawiści, gdzie pod przykrywką pseudopatriotycznych inicjatyw toczy się walka z wyobrażoną komuną. Dla reprezentantów ugrupowań takich jak NOP, wszyscy tutaj jesteśmy komunistami, brudasami, czerwoną hołotą, pedałami i wrogami narodu. Przede wszystkim dlatego, że sprzeciwiamy się dyskryminacji, nienawiści i wykluczeniom, które oni starają się szerzyć.
Forever Antifa! Forever Antifa! Forever Antifa! Never again! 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 Never again!